Po raz dwunasty obchodzimy Dzień Papieski, w tym roku pod hasłem Jan Paweł drugi, papież rodziny. Bardzo się cieszymy, że ten dzień otoczony jest szczególnym szacunkiem, refleksją. Dzisiaj pochylamy się w naszym zamyśleniu nad rodziną, rodziną polską, rodziną w ogóle. Rodzina to dzieci. I bardzo cieszy fakt, że w obchodach tego Dnia Papieskiego bardzo czynny i aktywny udział mają właśnie dzieci. Te, które zobaczymy w tej prezentacji happeningu, który rokrocznie tutaj prezentują, pochodzą ze szkoły papieskiej, z gimnazjum numer trzy w Toruniu. Te dzieciaki świetnie prowadzone, starają się powiedzieć coś, wykrzyczeć całemu światu o miłości do papieża, o pamięci, o jego nauce. To jest bardzo ważne, aby właśnie ta pamięć i w ten sposób jakby kierowana nasza świadomość i życie sprawiały, żeby nasza codzienność była lepsza, codzienność polskiej rodziny, żeby była lepsza.
Wiele mówi się o pokoleniu J P dwa, pokoleniu papieża Polaka. Czy to pokolenie rozwija się, kwitnie?
Ja myślę, że to pokolenie jest poddawane dzisiaj wielkiej próbie, próbie czasu. Z jednej strony, z drugiej strony różnym propozycjom, które stanowią pewną formę, powiedziałbym, alternatywną dla tej, którą dawał papież, do której zachęcał. Papież nie oferował tanizny, tandety, a wszystko, co ma wartość, kosztuje. A zatem młody człowiek dzisiaj stoi przed dylematem, czy pójść na łatwiznę, na fajne czasy spędzone w pubie, na używki, na coś, co nic nie kosztuje, daje dużo przyjemności, ale niestety zawsze fatalnie się kończy.
Czy pójść drogą odpowiedzialności, wymagania od siebie, wymagajcie nawet wtedy, kiedy inni od was nie wymagali. To są słowa papieża, które odwołują się do e, wrażliwości, ale też i mądrości młodego człowieka. Ja wierzę, że młodzi ludzie są mądrzy, że są roztropni i że są wrażliwi. Wrażliwi przede wszystkim na dobro i na prawdę. A ta nigdy nie sprowadzi na manowce, lecz czy prędzej, czy później, jeśli ktoś na niej nie jest, będzie atrakcyjną propozycją, z której młodzi skorzystają.
Happening świetnym sposobem wyrażenia siebie, swojej wiary, swojej pamięci.
I treści Dnia Papieskiego, bo dzisiaj patrzymy z troską na rodzinę. Dzisiaj się mówi wiele na temat związków międzyludzkich. Tymczasem jest jeden podstawowy, związek mężczyzny i kobiety. Związek budowany na miłości. I dzisiaj apelujemy do młodych ludzi, nie bójcie się tej miłości i kiedy już ją zdobędziecie, bądźcie za nią odpowiedzialni, walczcie o nią, bo tylko ta miłość daje wam, a także tym, których, bo to jest naturalne, że małżeństwo katolickie, chrześcijańskie, oparte na tych wartościach, skierowane jest ku rodzinie, ku dzietności. A zatem ta miłość zawsze będzie rozwoi, rozwijać, ta zawsze będzie dodawać do, do jednego szczęścia kolejne. Widzę tylu wspaniałych rodziców, tylu wspaniałych ludzi, którzy cieszą się swoją miłością i cieszą się swoją rodziną. Czyż młode małżeństwo prowadzące przed sobą wózek nie jest pięknym widokiem i nie budzącym nadzieję?